No a teraz, moi drodzy, z cyklu Nie samym metalem człowiek żyje przedstawię wam utwór zespołu Notabene, który poznałem przez to, że wykonał wyśmienitą interpretację Łzy zespołu Kat. No ale w ubiegłym tygodniu prezentowałem ich autorski utwór. No i bardzo przypadł on do gustu słuchaczom audycji Ciemna Strona Antidotum. Mowa o zespole Majestat. Dziś poprosiłem o to, aby zespół zapoznał was, koneserów niesamowitych dźwięków, ze swoją twórczością po raz kolejny i żeby napisał coś o utworze, który nazywa się Słońce zaszło za daleko. I takie słowa otrzymałem. O co chodzi w piosence Słońce zaszło za daleko? Na całym naszym albumie Pole do interpretacji nie dajemy jasnych i oczywistych odpowiedzi. Niemniej jest to piosenka o sytuacjach, które są bez wyjścia, co uświadamiamy sobie dopiero po fakcie. Brak spójności w tekście ma na celu ukazanie zmagań podmiotu lirycznego z osiągnięciem pełnego kontaktu z rzeczywistością. Słońce zachodzące zbyt daleko stanowi metaforę przekroczenia pewnej granicy, za którą powrót do pierwotnego stanu staje się niemożliwy. Czyli krótko mówiąc, jest to utwór traktujący o przegięciu. No i przyznajcie się, moi mili, ile razy zdarzyło wam się przegiąć tak mocno, że nie dało się już nic wyprostować.
Słońce zaszło za daleko, w ciągu dnia zapada zmrok. Czy tam w górze jest tak ciężko, żeby nie zajść za daleko, za daleko, tak daleko? A kiedy przyjdzie mi się zbadać, jak drut z drutem śród zespawać, zwróć uwagę, że ta fraza to nie komplement, nie, to jest obraza, tak.
Słońce zaszło za daleko, skoro w dzień zapada zmrok. Chyba w górze jest wam ciężko, żeby nie zajść za daleko, za daleko, tak daleko.